Dzień dobry, witajcie kochani. Jak zawsze witam Was w ten piątkowy wieczór. Mam nadzieję, że mój wiersz dzisiaj napełni Was kolejnymi myślami, że spodoba się. Chciałbym tego, nie przeczę, za każdym razem tego chcę. Ale żeby nie przedłużać, zapraszam do wysłuchania wiersza zatytułowany Z serca pisane. Pragnę pisać dla Ciebie, myśli przelać na papier. Wszystko to, co mam w głowie, sercem swoim oddaję. Szukam głębi swych uczuć, by opisać dokładnie każdy dreszcz, łzy i uśmiech. Wszystko to, czego pragnę. Jestem tylko dla Ciebie, kocham, tęsknię, to mało. Każdy gest czy spojrzenie, tak uwielbiam Twe ciało. Każda chwila, sekunda, kiedy Ty jesteś obok, sprawia radość tak wielką, tak mi dobrze jest z Tobą. Ty powtarzasz z uśmiechem, z serca słowa utkane. Jak ja mogę nie kochać? Przecież wiesz, że Cię pragnę. I miłuję całego. Dałeś mi swoją miłość. Jesteś skarbem mej duszy, mądrością i siłą. Teraz piszę, rozmyślam, jak cudownie się czuję. Słowa z serca pisane, to tak bardzo buduje. Życzę tego każdemu, poczuć sens, oddech życia. Chociaż droga niełatwa, jednak jest do zdobycia. Sebastian Ryśnik, Moje wiersze i myśli. Mam nadzieję, że wiersz z serca pisane spodobał Wam się, że wysłuchaliście go do końca. Dziękuję Wam jak zawsze za Wasze bezcenne komentarze, dzięki którym buduję kolejne myśli do wierszy. Często zadajecie mi pytania, na które staram się odpowiedzieć. Nie zawsze jestem w stanie. Nie zawsze też jestem w stanie wszystkim odpowiadać, mimo że bardzo chciałbym tego. Dlatego też dziękuję za wyrozumiałość z Waszej strony i proszę, abyście wciąż mnie wspierali, tak jak to robicie do tej pory. Dziękuję także adminom wszystkich grup, tych, na których mogłem pozwolić sobie udostępniać. Zdaję sobie sprawę, że często Nie jest to do końca przeznaczenie waszej grupy. Jednak dzięki wam mogę się rozwijać i rozwijać kulturę wierszy. Pozdrawiam serdecznie z całego serca. Jeszcze raz trzymajcie się i uśmiechajcie się do siebie. Do usłyszenia następnym razem. Sebastian.